Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak zrobić e, skarbiec gargulców, ten trzeciego poziomu, e, Inferno. Więc tak, tutaj mamy Hirka. Oczywiście balista. Taka armia jest wystarczająca. To jest takie minimum. E, najważniejsze. sześć ataku, siedem wiedzy. Coś takiego. Wiadomo, im więcej będziecie mieli tutaj, tym lepiej. E, minimum osiem many potrzebujemy, żeby ten, żeby używać teleportu w razie czego. I chyba tyle. A, jeszcze eksperckie, eksperckie machiny by się przydały. I trójstrzałówka. Dobra, tutaj mam przygotowane. I tak, ustawienie. E, ustawienie robimy sobie w ten sposób. Czyli dwa kwadraciki od lewej, dwa kwadraciki od prawej, mamy chuchliki. I pierwszym naszym celem jest to, żeby tego jak najszybciej e, rozwalić. A tych ciągać, tych tą trójkę. Ten nas na razie nie interesuje, ten będzie w, drugim, w drugiej kolejności, ale podstawowym, najważniejszym celem jest e, jak najszybciej rozwalić tego. E, tutaj sobie zbramujemy już. No i jedziemy z tym. Mm, bijemy tego. Tu możemy do tyłu o kratkę. A tutaj damy sobie tak. Tutaj dajemy go. Możemy dać waita. I teraz tutaj damy waita. Ty przejdź sobie tutaj. Tutaj. Tego musimy przeciągnąć, żeby jak najbliżej podszedł. Ale na chwilę obecną to jest niemożliwe. To możemy sobie przeskoczyć. Tu damy defa. Tutaj dokończamy tą. Ok. Tu dajemy defa. Dobra. Plan jest w, wykonany, bo chodzi nam o to, żeby te dwa gargulce były jak najbliżej balisty. Na razie tym się nie przejmujemy. Tutaj możemy dać defa i nim już teleportujemy się. Tylko musimy patrzeć, zwrócić uwagę, co jest bliżej, nie?
bo yy, komputer liczy kroki, co będzie, co mu się będzie bardziej opłacało, więc najlepiej będzie gdzieś tutaj w róg rzucić yy, tą dwójeczkę, żeby yy, na pewno poszły na balistę, a nie poszły w kierunku tej dwójki. Na tym nam zależy. Yy, I teraz, teraz chyba ten był, dobrze pamiętam. No i one sobie tutaj powinny tuptać. Tym na razie się nie przejmujemy. Tutaj i miejmy nadzieję, że ten będzie bardziej skuszony pójść na balistę. O to nam chodzi, żeby, żeby o, te dwa staki były bardziej, e, bardziej chciały uderzyć balistę niż naszą dwójkę. No i tak się właśnie dzieje. Ta dwójka nasza jest bezpieczna, a te dwa staki będą cały czas tutaj biły balistę, więc teraz jest kwestią e, wyklikania tego. No i akurat w tym przypadku udało się tylko jeden teleport, ale lepiej mieć ten zapas niż go nie mieć. Bo mówię, no jak to testowałem, to czasami się zdarzało tak, że jakiś moral był albo coś i no lepiej mieć dodatkową manę na dodatkowy, dodatkowy teleport, żeby wymanewrować te gargulce, niż no, wywalić hirka. No i to by było tyle. Wydaje mi się, że nawet na mniejszym, nawet na mniejszych statach tam, nie wiem, pięć pięć, pięć ataku, pięć wiedzy, też by to dało radę. Ale tak najbezpieczniej wydaje mi się, że sześć siedem mi powinno pójść, bo mówię, no czasami może być moral, tak? Więc lepiej być zabezpieczonym na taki moral niż, niż nie być. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się ta wiedza przyda, że użyjecie tego kiedyś. Serdecznie zapraszam do naszego Discorda. Link macie w opisie i co? Do następnego. Cześć!